W dzisiejszym filmie pokażę wam swoje całe konto w Brawl Stars, czyli wszystkie moje statystyki oraz wszystkie moje postacie, moje skiny oraz jak to wszystko wygląda w przypadku właśnie mojego konta. Więc nie przedłużając, możemy sobie w takim razie już ruszyć do statystyk. Na profilu mam ustawioną postać Leona. Mój napis, czyli mój nick jest koloru fioletowego, no ale to oczywiście nie ma jakiegoś tam większego znaczenia. Moje puchary aktualnie no to są dwadzieścia cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery maksymalnie. Jeżeli chodzi o najwyższą ligę drużynową, no to są to dwa, ranga dwa, najwyższa liga solo no to jeden, złoto, a tamto to było srebro, dwa tysiące osiemset wygranych na trójkach, siedemset czterdzieści prawie na solo oraz czterysta czterdzieści na trybie duo, piętnaście maksymalnych wygranych passa. Ro-, oczywiście mój klub Brawl Stars, czyli Rejbbu Team, wam wszystkim oczywiście dobrze znany. Karta bitewna, no to jakoś tam nie ma zbytnio wielkiego znaczenia, no ale jest to jeden, dwa te złote oraz symbol, oraz symbol Wi-Fi, tego często kiedyś szczególnie pokazywanego u mnie w grze, no bo często mi się właśnie wykrzaczał Brawl Stars. No i w skina mam ubranego Leona Sharka, więc pod względem statystyk tak to wygląda, natomiast pod względem postaci. Postaci mam pięćdziesiąt pięć z siedemdziesięciu sześciu i sobie dzisiaj wszystkie szczegółowo przejrzymy i przejdźmy sobie do pierwszej postaci. Na tańczą-, mam tańczącego Brocka, właśnie a propos Brock, Brocka, no i ze skinów mam ich trochę. Jest to oczywiście podstawowy Brock, plażowicz Brock, Boombox Brock, tańczący Brock oraz staromodny Brock. Z gadżetów no to mam ustawiony ten pierwszy, a z Star Dropów, star, przepraszam, z Gwiezdnych Mocy, czyli ze Star Powerów mam ustawiony również pierwszego. Mam ustawioną również sobie tę moc, czyli regenerację życia o pięćdziesiąt procent skuteczniejszą. Drugiej nie mam ustawionej, znaczy w ogóle, więc w sumie nie wiem dlaczego, ale na razie tego jeszcze nie będę robił, więc przejdźmy sobie do kolejnej postaci. Kolejną postacią jest Leon, a jeszcze tak w sumie wracając do Brocka, jest on wymaksowany, tylko nie ma hiperdoładowania, bo chyba Brock nie ma z tego co widzę w ogóle tej opcji. Leon, no to Leon oczywiście podstawowy oraz Shark Leon, więc skromnie. Pierwszy mam ustawiony gadżet oraz pierwszy Star Power do tej postaci, oczywiście hiperdoładowanie, a z tych wyposażeń nie mam na razie nic. Kolejną postacią jest to Edgar, na którym mam w sumie trzy skiny, znaczy no dwa, no bo nie licząc tego pierwszego, jest to doktor Edgar oraz Kos Edgar. Mam wybrany na nim pierwszy Star Power oraz pierwszy gadżet, nie po kolei powiedziałem, ale dobra.
Brakuje mi trochę do hiperdoładowania, mimo że mam, no bo wydropiłem z Star Powera. Znaczy ze Star Dropa, Jezus, mi się to myli, bo Star Power, Star Drop, wszystko a propos gwiazd tutaj się ukręci w tej grze. Penny. U Penny mam akurat też parę skinów, nie licząc tego podstawowego, no to oczywiście pomocnica Penny, Penny Króliczek oraz Penny Mroczny Króliczek, mój ulubiony do tej postaci oraz w ogóle chyba w całej grze jest jednym z najlepszych właśnie skinów. No i drugi mam akurat tutaj gadżet oraz pierwszy Star Power ustawiony. Mam jedną moc, czyli ta e, widzenie. Przejdźmy sobie do kolejnej postaci, Larry and Lawrie. Nie mam żadnego skina. Pierwszy gadżet oraz e, pierwszy Star Power mm, oraz ta moc punkty życia e, wyposażona w przypadku tej postaci. Dynamike, e, hiperdoładowanie jest, ale najpierw jeszcze skiny. E, Do niego mam tylko jednego skina, czyli tego świątecznego. Drugi gadżet oraz drugi Star Power, hiperdoładowanie oraz prędkość, która akurat się no, czasem przydaje, nie ukrywam. Lećmy sobie do kolejnej postaci, jest to Tick, na którym mam też jednego skina, czyli właśnie tego kraba. A co do gadżetów mam pierwszy, pierwszego wybra- pierwszy wybrany, a z gwiezdnych mocy nie mam żadnego. Przejdźmy sobie do kolejnej postaci, jest to Colt, a do Colta już trochę tego jest, no bo jest Rockman Colt, Banita Colt, którym też dosyć sporo grałem, oraz ten Mroczny Anioł Colt. Przejdźmy sobie tutaj do tego, czyli właśnie do gadżetów gwiezdnych mocy i tak dalej. No to gadżet mam pierwszy, a, a gwiezdną moc mam również pierwszą chyba, nie, drugą, przepraszam, drugą. Więc e, przejdźmy sobie do kolejnej postaci. Tam prawdopodobnie wcześniej się myliłem, bo się sugerowałem tym, że tutaj mam dwa na dwa, więc sorry, jak coś tam źle powiedziałem przy wcześniejszych postaciach, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. E, przejdźmy sobie do kolejnej postaci, jest to Bea, do której mam tylko jednego skina, czyli tę właśnie Biedronkę e, oraz gadżet, ten pierwszy, a tutaj jest również pierwszy Star Power. Kolejna postać jest to wojowniczy Bo oraz do niego mam ten właśnie pierwszy gadżet, który chyba nie ma zbyt dobrego czasu. Kiedyś był, mi się wydaje, inny, lepszy, a teraz niestety trochę stracił oraz pierwszy Star Power mam wybrany, no bo mam tylko jednego.
Lećmy sobie dalej. Kolejną postacią jest Jessie, do której mam dwa skiny, czyli ten letni oraz właśnie ten czerwony smok, który jest też bardzo fajnym, ładnym skinem. Ten letni w sumie też dość dużo grałem, ale jednak wolę ten właśnie czerwony smok. Tutaj co do gadżetów mam pierwszy oraz mam również tak samo pierwszą gwiezdną moc wybraną, a nie mam żadnych innych ulepszeń do Jessie kupionych. Kolejną postacią jest El Primo, do której mam jednego skina, którego nawet nie wiem w sumie czemu nie mam wybranego, więc sobie go teraz wyposażam oraz mam dwa gadżety. Pierwszy to jest ten właśnie, gdzie się wyrzuca przeciwnika, więc mam go wybranego oraz ten właśnie El Fuego Gwiezdna Moc mam do tej postaci wybrane. Polećmy sobie dalej. Mortis, również wymaksowana postać oraz też sporo dosyć mam tych skinów, no bo jest właśnie rock'n'rollowy Mortis, Mortis w cylindrze oraz czarno księżnik taki, znaczy nie, no sorry, moc, nocny czarownik Mortis, taki o właśnie skinek. Oraz mam pierwszy gadżet oraz drugi Star Power do tej postaci wybrany. Lećmy sobie dalej. Kolejną postacią jest eight bit, do którego mam czerwonego skina, którego chyba jakoś nawet niedawno wydropiłem, ale ten niebieski bardziej mi się podoba. Więcej nie mam. Dobra. Pierwszy gadżet oraz jedyny póki co Star Power, czyli ten właśnie pierwszy. Lećmy sobie do kolejnej postaci. Jest to Poco, do którego nie mam w ogóle żadnego skina, a mam jeszcze dwa gadżety, ale akurat wolę tego, który tutaj mam wyposażony, czyli ten pierwszy Kamerton i nic poza tym do tej postaci nie mam.
Kolejną postacią jest
Ems, do której mam ten właśnie skin, który widzicie na ekranie, oraz poza tym nie mam nic do tej postaci, no bo mam ją na czwartej mocy, nie ulepszam tej postaci, no bo nie gram nią w ogóle praktycznie. Chyba że jest jakaś misja do wykonania, no to wtedy faktycznie gram, ale tak poza tym to, to nie, szczerze jakoś, jakoś nie chce mi się tą postacią grać. Kolejna postać, czyli Carl, do którego mam tylko jednego skina i to akurat tego brzydkiego Goblin Carl. Też chyba jakoś niedawno wydropiony na jakimś odcinku prawdopodobnie, ale też mi się nie podoba, więc, więc jego nie wybieram, wolę ten podstawowy, który jest akurat bardzo fajny oraz poza tym nic nie mam do Carla, no bo mam na szóstej mocy, a też tą postacią nie gram. Nita, a do Nity mam tylko jednego skina, czyli ten właśnie Panda Nita oraz pierwszy gadżet używam oraz drugi Star Power. No i mam na dziewiątej mocy, więc jeszcze tutaj to mam zablokowane. I przejdźmy sobie dalej. Kolejną postacią jest Frank, do którego mam dwa skiny. Jaskiniowiec Frank, ostatnio wydropiony, oraz D J Frank. I w sumie nawet mogę wyposażyć sobie tego D J-a Franka, no bo jest spoko, a mam go na czwartej mocy, więc no nie mam nic do tej postaci.
No, lecimy sobie dalej. Daryl i mam go wybranego podstawowego. Kiedyś grałem właśnie tym pierożkowym oraz nawet tą mega skrzynką, ale teraz mi się jakoś nie podobają te skiny. A co do gadżetów, mam pierwszy oraz pierwszy tutaj Star Power wybrany. Lećmy sobie dalej. Gale, a do Gale'a nie mam żadnego skina. Mam jeden gadżet oraz jeden Star Power, więc tym gadżetem jest właśnie ten pierwszy z wyskocznią, a tutaj ten drugi Star Power, czyli mrożące śnieżki. Kolejna postać jest to Max, a do Max mam dwa skiny, czyli G T Max oraz Streetwearowa Max, więc dwa skiny są. Akurat ten jest spoko, ten właśnie jest streetwearowy Max, ale mam na czwartej mocy, więc nie mam do niej żadnych ulepszeń. Shelly, do Shelly mam jednego skina, czyli rozbójniczka Shelly. Do tego również mam gadżet pierwszy oraz pierwszy Star Power. I mam Shelly, na której mocy muszę wyjść na dziewiątej, więc no jeszcze do tej, do tego hiperdoładowania brakuje. Tak samo również do tego dziesiątego poziomu na niej Pam. Do Pam nie mam nic z tego, co właśnie pamiętam i też właśnie tak jest. Mam pierwszy gadżet, tutaj mam to wybrane, czyli widzenie, a tutaj mam mamusiny uścisk jako gwiezdną moc, więc przejdźmy sobie dalej. Piperka, do Piper mam ten podstawowy oczywiście niebieski oraz ten różowy, który jest trochę lepszy, ładniejszy według mnie, ale też tylko czwarta moc, więc no nie mam żadnych ulepszeń do Piperki. Co do Bulla, do Bulla akurat mam parę skinów, jest to e, futbolista Bull, pomocnik Bull oraz barbarzyńca. E, I w sumie często grałem właśnie tym czerwonym, albo ewentualnie tym niebieskim. W sumie teraz nie pamiętam, jak tak myślę, e, ale właśnie tym barbarzyńcą, odkąd go wydropiłem, e, grałem najczęściej, bo wcześniej przed, wydrop- przed wydropieniem, no to właśnie tamtymi. Jakoś tam pewnie w miarę na, na zmianę. A tutaj co do gadżetu mam ten pierwszy, czyli stek dożylny wybrany. Lećmy sobie dalej. Nani i tutaj chyba... Aha, jednak mam coś, dobra. Mam Nani retro oraz dzwonkowa Nani, czyli taka, ale trochę brzydkie. On ten nawet spoko, więc mogę go sobie już teraz wybrać. Gadżet, ten akurat drugi oraz Star Power, ten akurat pierwszy, czyli Autofocus. Lećmy sobie dalej. Rosa. Rosa tutaj mam jeden skin oraz, oraz pierwszy gadżet wybrany oraz tak samo Pierwszy Star Power. Nawet mam do niej gwiezdną, czy nie, nie gwiezdną moc, hiperdoładowanie, sorry, ale niestety nie mam jej na tej jedenastej mocy, mam na dziewiątej. Kolejna postać to będzie Jackie, Jackie w sumie, na której mam jednego skina, czyli właśnie ten budowlaniec, którego już mam wybranego. Mogę sobie kupić gadżet, ale na razie nie będę kupywał, no bo i tak tą postacią nie gram. Moja ulubiona postać w ogóle chyba aktualnie ze wszystkich, czyli Grom, do którego akurat nie mam żadnego skina, ale mam do niego drugi gadżet wyposażony, czyli akurat te takie trzy dodatkowe pociski oraz ten właśnie Star Power, czyli współczynnik X. Sandy, no to akurat ten senny Sandy, niebieska wersja tego skina oraz pierwszy gadżet stymulator snu. I tutaj poza tym nic się większego nie dzieje przy tej postaci. Co do Rico, Ricochet ze skinów, poza tym nic więcej. Pan P poza skinem, Agent P oraz Pan Mucha też nic się nie dzieje. Barley, do niego akurat coś tam mam więcej, bo jest to złoty Barley oraz czarodziej i tak samo klonowy, którym chyba grałem najczęściej i najwięcej razy, a do tego mam również pierwszy gadżet oraz ten drugi wybrany na tej postaci Tara, czwarta moc, więc nic poza skinem tym właśnie gwiezdnym nie ma. Przejdźmy sobie dalej w takim razie. Kolejną postacią jest Jean, do którego nie mam akurat nic z wyposażenia oraz skinów. Co do Bibi, jest Zombie Bee, a poza tym również nic, a ten skin w sumie jest, jest ok, więc mogę go nawet wybrać. Surge, a do Surge'a chyba nic, ale tutaj mam akurat gadżet pierwszy wybrany oraz pierwszy Star Power oraz również obrażenia z wyposażenia. Lecimy sobie dalej, kolejną postacią jest Stu, do którego mam ten właśnie super, gwiazd, super gwiazda Stu oraz e, gadżet, ten akurat pierwszy. E, lećmy sobie dalej. Lola, już coraz bliżej końca jesteśmy. Lola, akurat do niej nic nie mam. E, tak samo do Colette prawdopodobnie też. E, I tutaj do Miko również tak samo i tam chyba już w ogóle nie będzie zbytnio nic. No bo tutaj nie ma skina, tutaj tak samo nie ma żadnych rozszerzeń. E, tutaj do kiełka akurat mam jeszcze tropikalnego kiełka, więc e, nie wiem czemu go akurat nie mam wybranego, mimo że kiedyś nim grałem, więc e, wybieram go sobie już teraz, ale poza tym nic nie mam do niego. Tak samo tutaj do Baza, tak samo do Lu chyba, nie, jednak do Lu mam. Burger Lu, więc sobie nawet go mogę wybrać, czemu nie. Kolejną postacią jest Belle, do której nie mam nic. Squeak, do którego chyba mam jednego skina właśnie, czyli ten, ale on dosyć brzydki, więc wolę tego niebieskiego. Lećmy sobie dalej, Byron, do niego akurat także nic nie mam. No Hanka, no to akurat tak samo.
Niewiele się dzieje. Gaz tak samo, Bonnie, z tego co pamiętam mam właśnie tego jednego skina, czyli jednorożec Bonnie. Całkiem spoko skin. Sam do Sama nie mam w sumie nic specjalnego. Do Doga tak samo. I jeszcze został Ruffs. W przypadku tej postaci mam tego skina, czyli właśnie marszałek Ruffs, który jest dosyć spoko skinem, więc nawet go sobie mogę wyposażyć.